Hej, witajcie na moim kanale, ja jestem Madzia, a w dzisiejszym odcinku będzie ostatni trening przed zawodami. Będziemy się już przygotowywać ostatecznie do zawodów, będę też pakowała sprzęt, ogarniała wszystko, co jest potrzebne, więc również w tym odcinku dowiecie się, co jest ważne, aby móc w ogóle wystartować w zawodach, co jest niezbędne, co należy przygotować, jak należy siebie przygotować oraz konia, bo to dzisiaj akurat będę wszystko ogarniała, więc po treningu wszystko Wam przedstawię, wszystko razem spakujemy, przygotujemy. Już nie byłam na zawodach ponad rok czasu, więc też będę tutaj wszystko ogarniała. Siwulcowi będziemy musieli przyciąć grzywę, jego trochę ogarnąć, cały sprzęt, więc jest tego sporo. I zabieramy się za trening. Siwy trochę ostatnio przyspał, ale mam nadzieję, że się obudzi. <laughs> Patrz na niego. Na placu jest już przygotowany taki wstępny parkour. Mamy linię na 3 fule. Tam mamy nawet taką małą wodę. Zobaczymy, czy Siwulec będzie się bał. Miałam nie eksperymentować, ale no zobaczymy. Tutaj mamy jeszcze taki szereg na jedną fulę, jakieś tam krzyżaki, stacjonaty. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Myślałam, że już z Siwulcem nie będę miała treningu przed zawodami, z tego względu, że się rozchorowałam i wczoraj nie najlepiej się czułam. Dzisiaj już troszkę lepiej, a zawody są, wiecie, za 2 dni i tak Siwy by stał prawie 3 dni ponad bez treningu i tak troszkę się zmartwiłam, że mógłby mi się jakoś obudzić, odpalić na tych zawodach po takiej dłuższej przerwie i stwierdziłam, że no nie ma, trzeba wchodzić, już się dzisiaj czuję lepiej. Mam nadzieję, że się po tym treningu nie rozchoruję znowu, ale no stwierdziłam, że tak naprawdę nie jechaliśmy ani razu parkuru przed tymi zawodami, a jednak zawody to parkur, więc dzisiaj już się zebraliśmy z siostrą, zabrałyśmy się za to, żeby jakiś parkur ułożyć. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Nie wiem, czy to w ogóle dobrze ustawiłyśmy, bo robiłyśmy to na szybko, bo jeszcze mamy naprawdę sporo rzeczy do ogarnięcia, które będą właśnie w dalszej części filmu. Ja.
Dzisiejszy trening był tragiczny, tragiczny. Zawody za 2 dni, a dzisiaj z Siwym w ogóle się nie dogadywaliśmy. Co chwilę mi uciekał z przeszkód, wyrywał wodze, nie chciało mu się biec. Ja już nie miałam siły go przytrzymać, wodze mi co chwilę się wyślizgiwały przez rękawiczki. To jest jak sobie ściągnęłam, no nie zobaczycie, bo tu mam na załamaniu, mam już zdartą skórę i już nie wiem, co my pojedziemy. Zobaczymy. Jesteśmy zapisani na 70 i 80. Jeśli 70 nam pójdzie źle, to zostaniemy 2 razy na 70. Jeśli uda nam się, no to pojedziemy to 80. Ale szczerze, Siwy ostatnio jak super skakał i miał taką energię i moc, tak teraz nie ma jej w ogóle kompletnie. No, on jest w ogóle jakiś taki przyćpany, śpi, ja nie wiem, po prostu ciężko jest go obudzić, ledwo co biegnie na te przeszkody. W ostatniej chwili widzi, że jest przeszkoda, ale już nie ma siły się na nią wybić i jest taki jakiś mało chętny, brakuje tego entuzjazmu, żeby chciało mu się. Więc zabieramy się za ogarnianie rzeczy, bo już jest późno. Siwy na treningu się spocił, jak widać ma tutaj plamy od siodła, od popręgu, tam z tyłu już sobie powoli przygotowuje rzeczy do ogarniania. I ja po treningu zawsze zlewam mu nogi oraz te tutaj plamy potu, z tego względu, że jak mu to wyschnie, to tutaj będzie to wszystko widać i będzie taki brudny, więc żeby nie musieć go jeszcze całego szorować, bo on jeszcze nie jest taki, wiecie, siwy, siwy, no to żeby nie było widać tych plam, idę je zmyć od razu, zanim zaschną.
Jeśli macie siwe konie, no to pewnie musicie je myć przed zawodami. Ja mam jeszcze ten plus, że siwy jeszcze nie jest do końca siwy, więc na nim aż tak bardzo tego brudu nie widać. Teraz tutaj zmyłam te wszystkie plamy pod siodłem, też takie ściągałam ręką, żeby ten cały brud wyleciał. No i jak on wyschnie, będzie czysty. Daję go teraz do boksu po to, żeby nie przyszło mu do głowy się wytarzać, bo wtedy to byłoby bez sensu. Więc żeby wysechł i będzie taki, no, ładny. Tutaj przygotowałam sobie sprzęt do czyszczenia. Oczywiście czaprak tutaj się suszy, ale jego nie biorę na zawody. Ja będę brała ten niebieski czaprak z dnia na niebiesko, który pasuje pod te ochraniacze, ale aktualnie go tutaj nie mam, bo jest w domu w praniu. Tutaj od razu wyczyszczę te ochraniacze, które mamy takie na co dzień. Jak już czyszczę sprzęt, to od razu się załapię. Moje buty. Jezus, nie wiem, kiedy ostatnio były czyszczone. Naprawdę nie pamiętam. Na pewno w tamtym roku. I wyglądają tragicznie. Również ogarnę moją skrzynkę, ponieważ nie wiem, kto mądry włożył mi olej do skrzynki. Ja na pewno nie, bo ja nie używam tak, żeby dawać go do skrzynki. Zawsze stoi na półce i mi się wylał. Więc wszystkie szczotki są w oleju. Tutaj mamy siodełko i popręg, który również <laughs> wygląda tragicznie, więc zabieram się za czyszczenie tego wszystkiego. Zabieramy się za sprzątanie. Akurat Julka też musi posprzątać swój sprzęt, więc będziemy robić to razem. Tutaj pocięłam szmatki, żebyśmy miały jak czyścić, bo zapomniałyśmy gąbek z domu. Jeśli chodzi o czyszczenie sprzętu, to mam to samo, co pokazywałam w odcinku czyszczenie sprzętu. Nic się do tej pory nie zmieniło, bo tak jak tam wspomniałam, że tych produktów starczy mi do końca życia, tak dalej mi starczy do końca życia, <laughs> bo mam ich tutaj mnóstwo. Jedynie tego jest mało, więc musimy oszczędzać, bo to jest do przemywania przed olejowaniem, ale weźmiemy sobie, po prostu przemyjemy sprzęt wodą lekko, bo co mamy zrobić?
Wodą.
Niestety nie zakupiłam tego więcej.
To jest czysta woda, tak?
To jest czysta woda, to jest woda z mydłem, cieplejsza. O, ale mnie parzy. W sensie ja mam obtartą rękę. Dzisiejszy trening to była tragedia. W ogóle nie przewidziałam, że będziemy w taki sposób czyścić sprzęt, ale w sumie może być <laughs> nawet git. Dodatkowy content do odcinka, bo trening nam za bardzo nie wyszedł.
Magdzie nie wyszedł.
Tobie też.
No, specjalnie tak gada.
Ja sobie najpierw przemyję ochraniacze. Nie są aż takie brudne. Tak mi się wydaje. A może z tym mydłem byłoby lepiej.
O, dlatego ja wzięłam od razu.
W końcu mamy motywację, żeby umyć sprzęt. Tak naprawdę jeśli chodzi o zawody, to są małe szanse, że pójdzie nam dobrze. Ale chociaż co się nie dojeździ, to się to wygląda, jak się mówi. <laughs> Więc trzeba... Bo pamiętajcie, jeśli chcecie właśnie jechać na zawody, no to podstawą jest mieć czysty sprzęt. <laughs> Bo wiocha jechać z brudnym, więc nie róbcie tego. Czyścimy. Do skrzynki ze szczotkami dałam najpotrzebniejsze szczotki, żeby nie zagracać tego wszystkiego. Jak widzieliście w przebitce, mam tam dwie odżywki i po zgrzeble, miękkiej szczotce, kopystce i szczotce do grzywy. Więcej mi nie potrzeba. Tutaj mam taki zestaw, żeby go nie zapomnieć, czyli kask, ochraniacze oraz nauszniki. Nie wiem, czy będę je zakładać na zawodach, zobaczymy, bo Siwy ostatnio trochę się ich bał, ale je tutaj zapakowałam, żeby ewentualnie o nich nie zapomnieć. Czego tutaj jeszcze brakuje, to numerka startowego. Jeśli startujecie w zawodach towarzyskich, regionalnych, w niektórych miejscach te numerki są wymagane. Tutaj raczej na tych zawodach nigdy nie wymagali numerka startowego, ale lepiej zawsze mieć w tej skrzynce ten numerek, żeby ktoś się nie przyczepił. Od biedy można od kogoś pożyczyć, albo jeśli jest stoisko jeździeckie, no to go szybko zakupić. To jest około koszt 20 zł, więc no ale żeby się nie stresować, lepiej zawsze mieć taki ze sobą. Sprzęt jest już czyściutki, jak widzieliście, ja go później sobie schowam. Teraz jeszcze chcę, żeby przesechł troszkę na zewnątrz, żeby nie dawać pokrowiec jeszcze na olewanego siodła i popręgu, więc jeszcze tutaj sobie troszeczkę odpoczywają, a później to zapakuję w takim miejscu, żebym tego pojutrze nie zapomniała. Zaraz siwulcowi przytniemy jeszcze grzywę, ponieważ zakłada się zawsze, żeby koń na tych zawodach miał albo zaplecioną grzywę, albo krótko przystrzyżoną. No siwy już ma taką dłuższą, no i z drugiej strony też jest to niewygodne podczas jazdy. Ja bym mu z chęcią zrobiła irokeza, ale już jest na to za późno, on fajnie nie odrośnie. To tak myślę minimum miesiąc przed najlepiej to robić. Więc tutaj mu przystrzyżymy grzywę, bo ja no nie będę zaplatać koreczków, na to trzeba mieć czas i umiejętności. Jeśli ktoś umie, no to fajnie to wygląda, jeśli coś to zrobi naprawdę ładnie i równo, a jeśli ktoś nie ma doświadczenia, wychodzi to różnie, więc lepiej już chyba ściąć tą grzywę. <laughs> Rosa.
Tak. Jeszcze z takich rzeczy formalnych, których Wam nie powiedziałam, to pamiętajcie, aby koń, na którym chcecie startować, miał aktualne szczepienia. Musi mieć zrobione szczepienia bazowe. Jeśli chodzi o okres, jak wyglądają te szczepienia bazowe, ja Wam tutaj wkleję notatkę z PZJ-u, jak to wygląda, w jakim okresie te szczepienia muszą być robione i później po tych szczepieniach bazowych one muszą być powtarzane co pół roku, więc pamiętajcie, żeby mieć aktualne. Dziewczyny się rozgadały. Pamiętajcie, żeby mieć aktualne szczepienia. No nie mam nic. Aktualne, a nie, no rzeczywiście mam. Masz. <laughs> Aktualne szczepienia swojego konia. Czekaj! I jeszcze musicie mieć swoje badania, czyli badania sportowca albo zaświadczenie od lekarza. Więc ja nie miałam z tym tak łatwo. Poniżej 23 roku życia w wielu miejscach można to śmiało wykonać, nawet są refundowane i za darmo. W niektórych miastach, na przykład w moim tak jest, ale po przekroczeniu 23 roku życia szczerze miałam problem, żeby w tym roku zrobić te badania. Byłam u lekarza, zrobiłam te badania, nie pozwoli mi powiedzieć. Ciężko było mi zrobić te badania z tego względu, że lekarz tutaj w okolicy nie miał uprawnień, miałam z tego bardzo niemiłą sytuację, musiałam jechać na szybko do Wrocławia. Jeśli interesuje Was ta historia, bo jest mega dziwna i lekarz był bardzo, bardzo niemiły, no to Wam mogę kiedyś opowiedzieć, dawajcie znać, ale pamiętajcie o swoich badaniach. Jest to zwykle pobieranie krwi, badanie cukru, EKG. Nie mogę powiedzieć z tymi końmi tutaj. Takie podstawowe badania po prostu. No i wizyta lekarza, który Was tam sprawdza, czy jest wszystko z Wami w porządku. Już? Nie mogę z Wami. Nie wiem, co się z tego nagrało. Ja się nie zabieram za strzyżenie, ponieważ nie umiem, więc to jest przed. Ale w ogóle też jest jakaś krzywa przed. I zaraz zobaczymy po. Tutaj mamy panią fryzjerkę, więc zobaczymy, jak siwulec będzie wyglądał po strzyżeniu. Jeszcze gdyby koń miał skarpetki, no to zalecam przed zawodami je umyć. Na szczęście siwulec ma takie nogi, że w sumie nie widać, czy to jest jego siwizna, czy to są jego skarpetki. Zastanawiam się właśnie, co z jego ogonem zrobić. Może jak go zdążę, to go umyję, bo patrzcie, jaki pod spodem jest biały, a tu jest taki żółty i ja w sumie nie wiem, czy to jest brud, czy to jest jego kolor. Ale nie mam aktualnie szamponu na stajni, bo ostatnio już wszystkie wyrzuciłam, bo już były po terminie, więc nie mam jak mu aktualnie tego ogona umyć. Może jutro jeszcze uda mi się go doprowadzić do ładu składu, bo jestem ciekawa, czy to jest jego kolor, czy to jest brud.
Na pewno nie.
<laughs> Ciekawe, co to z niego będzie. <laughs>
Chodź, patrz. Patrz, tutaj nie ma. Tutaj nie ma. Tu ma grubą i tu już nie ma.
Nie wiem, co ty robisz siwy z tą grzywą, ale wyglądasz przekomicznie z taką grzywą. Teraz...
Ej, teraz rozwaliłaś i wygląda, jakby było krzywe. Jezus Maria.
Ale nie, Jezu, jak on wygląda. Siwy! Jak ty wyglądasz? Boże, chyba lepiej wyglądał już w tej długiej.
No, uważasz, że źle zrobiłam?
Nie, uważam, że on wygląda dziwnie w krótkiej grzywie. On chyba jednak w irokezie, ale już na irokeza się spóźniłam. Wygląda komicznie. Siwy, co ty na to? Dajcie znać, ale na szczęście jemu szybko odrasta, więc jak on się zbierze, tą głowę troszkę szyję zaokrągli, podstawi, nikt nie zwróci uwagi.
Jak się czujesz? Przecież wygląda dobrze. Wygląda okej.
Słuchajcie, no zobaczymy, jak nam pójdzie na tych zawodach. Dzisiaj trening nie zapowiadał nic dobrego. Liczę na to, żeby po prostu przejechać parkour. Nieważne, czy będą zrzutki, ważne, żeby go ukończyć, żeby nie wyłamywał i żebym nie spadła. To jest nasz cel, bo ostatnio Siwulec jest bardziej płochliwy, nie chciał dzisiaj za bardzo skakać, bał się przeszkód. Nie wiem, co siedzi w jego głowie, więc ten wyjazd będzie takim naszym wyzwaniem, żeby zobaczyć, czy odblokuje się on, czy nie.
Wygląda tragicznie.
Wygląda, powiedzmy, że dobrze. On tu czuje smaczki cały czas, więc mnie tutaj wącha, bo ja już właśnie na jazdę wzięłam smaczki, żeby za każdy dobry skok dawać mu smaczka, bo on już się tak zablokował, że nie za bardzo chciał. Nie wiem, co mu ostatnio coś się nie chce, więc jutro ma wolne, ale to nie znaczy, że nie będzie odcinka, ponieważ jutro będzie odcinek po tym, ponieważ nagrywamy to dla Was już szybciej te przygotowania, ale odcinki wlatują po kolei, czyli wczoraj był odcinek z... <laughs> Z czego był odcinek? Z czego był odcinek? Zapomniałam, z czego był odcinek? Wczoraj był odcinek ze Storytime'a o tym, jak siwy do mnie trafił, że nigdy nie chciałam siwego konia. Później wlatuje ten odcinek, czyli przygotowania do zawodów, a później już same zawody. No ja na ten moment nie wiem, jak nam poszło, bo jesteśmy przed, ale Wy będziecie wiedzieć od razu na drugi dzień, więc trzymajcie kciuki za to, żeby poszło nam dobrze. Do zobaczenia i trzymajcie nam kciuki mocno, mocno, mocno.